Witam wszystkich serdecznie i pozdrawiam, tutaj Tomcio. Dzisiaj nagram taki krótki filmik i podzielę się z wami frajdą, bo będę przycinał kilka drzew liściastych. Zimowe przycięcia. Także już momencik, wziąłem tutaj kilka drzew i tak parę słów oczywiście jak zwykle na początku. Proszę, spójrzcie. To są te drzewa, klony polne dzisiaj chciałem przyciąć. Także klony polne, no i tutaj jeszcze wyciągnąłem takie dwa drzewka. No i zobaczymy. Tylko tak, najpierw, wiecie, chcę wam tutaj pokazać, bo spójrzcie proszę. U mnie ostatnio tydzień deszczu już było i zobaczcie, jak wszystko ładnie potopniało i jest na, lekko na plusie. Także y, zmieniła się aura trochę y, z tej zimowej. I tak, y, wczoraj też deszcze padały, także widzicie, pozdejmowałem te obwolutki y, z, z oliwek i z ogników. No i, i zostawiłem ich tak na razie. A jak znowu zaczną się przymrozki, za, za, się zaczną, to znowu założę te obwolutki. Bo padał deszcz, to, to od razu podlało ich. Także no i tak trzeba, no tak to robię. Czas, tak to jest, że i znowu zdejmuję i znowu będę zakładał za niedługo. <clears throat> No ale to tak o, na marginesie. I tak pięknie potopniało i wiecie, jeszcze tutaj były te drzewa, pamiętacie, tutaj proszę, spójrzcie, o, tutaj były te drzewa jeszcze, co były tak przykryte śniegiem. To tych kilka drzew, takich młode buki tam były, głóg i, a, i tutaj to Yamadori z brzozy też tam było. No to jak to stopniało, to schowałem te drzewa do, do ganku, do garażu. No a te oczywiście, co są były liśćmi przysypane, to zostały. O i tyle. I tak, zobacz, spójrzcie proszę, jaka aura. Puściutko wszędzie, wszystko stoły, klimacik jest. Tutaj tylko ten dąb Yamadori stoi i taka mała sadzonka, nie wiem co to jest, wiecie? Ona przyrosła, to już nie, też, tak jak i ten dąb przyrośnięty jest. Także nie odrywałem już tego. <clears throat> Nie wiem co to, zidentyfikujemy. To drzewo też samo się u mnie rozsiało i przesadziłem je w taką małą doniczkę w sezonie i sobie rośnie. Także, co tam Tośka? No to dobra, to okej, to tyle na, na tą chwilę i możemy przejść tam do przycinania. Dzisiaj po prostu będę przycinał te klony polne w stanie bezlistnym, wiecie, prawda? Nie ma tak dużo przycięć, bo to dopiero odbudowane są drzewa od kołków. Także z każdym rokiem coraz bardziej się tutaj te struktury pojawiają. A jeszcze, prawda, były przycinane w sezonie. Także aż tak dużo cięć nie ma, nie będzie, ale trochę będzie. Także okej. Już momencik. Założę kamerkę na stojak i obejrzymy je i przytnę je troszkę. Podzielę się tą frajdą. I tutaj jeszcze będziemy, będę też przycinał dzisiaj, nie będzie też dużo cięć, ale tego głoga takiego. To zaraz wam opowiem. Dobra, momencik. Zakładam kamerkę na stojak i, i już. Moment.
Okej. Zanim założę kamerkę na stojak, to spójrzcie proszę. Tak wygląda, pokażę wam z bliska, ten klon polny pierwszy. Klon polny, on od kołka był prowadzony chyba trzeci, trzy lata, bo tamten rok dłużej, cztery lata. I tak był ucięty tutaj i tak zostawiony, żeby było troszkę większe drzewo, żeby rosło. I tak, oczywiście jest, są tam filmiki z lata, jak go przycinałem, to tam trochę więcej o nim mówiłem. No i tak te struktury wyglądają teraz. Tutaj jak widać, już zaczynają się robić takie te korki takie. Tak jak podobnie co na trzmielinie. Takie, dlatego klon polny tak ma. Z bliska wezmę, może przybliż, przybliżę. Widzicie? Takie na starszych gałęziach? Widać to. Tak jak już klony polne mają. Mam nadzieję, że tam dobrze widzicie, widać to. Okej. Okay. Takie listewki po prostu. Na gałęziach. O. Dobra, okej, nie będę przedłużał. Robią się, robią się. Z czasem jak będzie ten, to będzie dobrze je widać, to, to wam pokażę przy następnej okazji. Okej, no i tego pierwszego będę przycinał. Yy, Nie ma dużo przycięcia, ale trochę jest, także już. Okej. Takie to drzewko jest jak na razie na wielkość. Yy, Pięknie się tutaj rany goją. Po cięciach tutaj jak miałem pracę przy korzeniach. Także i powoli się struktury zaczynają budować tutaj. I tak, i tak co roku. I w sezonie raz przycinam go i po sezonie tak trochę skracam. No i, i on jak będzie przesadzony, będziemy go przesadzać może, w, nie wiem czy w tym roku. Najpóźniej, no to na pewno w przyszłym to już na pewno będę go przesadzał, bo już będzie, ale to, to będzie super wyglądał, jak będzie w misie bonsai. Ale to dobra, okej. I tak, te, tą gałąź to na razie zostawiam, o, tylko ją skracam. Tutaj będzie można drut później założyć w sezonie tutaj na dół. Na razie tak. No i trochę jej poskracam. Same końcówki. O. Tak, muszę troszeczkę od waszej strony pa- patrzeć. Przybliżę wam troszkę. O. I tak. Tutaj tak, tak, aha. No to tak. A tutaj tak. Tak. I wiecie? Tak to wygląda. Chyba wezmę, będzie wam lepiej, lepiej będziecie widzieć, jak, jak będę przycinał inaczej. O, proszę. Będziecie mieli lepszy podgląd.
Proszę, na te struktury. I tak, tą gałąź, tutaj jak widzicie, ona jest górna, yy, mija się, o tak troszkę. I dobra, okej. I tak, to poskracam i to też. Tak, tak, tak. Ta jest najdłuższa gałąź. Okej. O, i tą też skrócę. Tak. I tutaj są, oczywiście, tu są pąki. Przed pąkami. No i tak. Teraz tak to wygląda. Aha, czyli tą gałąź też trzeba skrócić. Tak, tak, oj, tak. To robię. Yy. Tutaj też. Aha, aha, dobra. No to tutaj to aż tak głęboko. I tutaj są pąki. I tak, i tutaj mamy teraz ten szczyt. I ten szczyt tak wygląda. Mniej więcej. Jeszcze tutaj jest gałąź. Dobra. I to już jest rozdwojone, skrócone do pierwszych przecznic tak naprawdę. I tu już będą się, będziemy, w sezonie będzie bardziej, ale tak jak tu będzie się bardziej rozgałęziać. Będą się budować struktury na gałęziach, tak jak tutaj, tutaj. Tu tak naprawdę, prawda, mówiłem wam, tu nie było nic, to był sam kołek. To drzewo było przycięte tak yy, ze szkółki upatrzonej. I dobra, i teraz tak, tutaj. Mhm, no to tak. To zrobię tak. Yy, żeby to miało jakieś fajnie to wyglądało, założę kamerkę na stojak i pokażę wam. Tutaj są pierwsze pąki tutaj, tego, tutaj, przy samym tym. I tą gałąź to tak utnę, o. I niech ona sobie rośnie w tamtą stronę. I teraz założę kamerkę na stojak i będziecie mieli lepszy podgląd z daleka po prostu. Ok, i troszkę przybliżę. I tak, ten szczyt yy, to jest w tamtą stronę, to jest w tą stronę. O, to też tak, przytnę. Tutaj też i tutaj też. Do pierwszych, do pierwszych pąków. I tutaj na górze muszę zrobić coś innego. Tak, tutaj zrobię tak. Utnę tutaj całą, całą tą grubą gałąź, jak widzicie na górze, tą. A zostawię te mniejsze gałęzie. Zastąpię je tymi mniejszymi. O, tak. Tak, tak, tak. Dobra. I tutaj tak. Pyk. Całe to ucinam, a tutaj poskracam to. Tak.
No i to by było na tyle. Jak na razie. To jeszcze skrócę. I tak to by było, to by było, tak by był ten klon przycięty, zimowe cięcia po prostu. A dalej dokładnie to zobaczymy, jak to będzie w sezonie. I będziemy prowadzić cięcie sezonowe, to będzie bardziej i znowu. I tak, i tak z każdym sezonem po prostu po trochu, po trochu, po trochu. I on się ładnie porozgałęzia, porobią się struktury i będzie z czego wybrać, bo wiecie, prawda, jak to jest. No, przycinanie drzewek, no, musi być też z czego wybrać. Musi to najpierw się porozrastać ładnie. Okej. To tak. Proszę, spójrzcie. Tak wygląda ten klon przycięty yy, na zimę. No i okej. No i dobra. To jest pierwszy, proszę. O. I tutaj ten szczyt tak jest poprzecinany. Tutaj wezmę pastą, zakleję. I na razie tak to zostawiłem. Chociaż wiecie, o to, tą gałąź, o tą, całą grubą, to możliwe, że ja ją całą wytnę. Na razie zostawiłem takie rozdwojenie na dwa, ale ona jest gruba. Możliwe, że ją wytnę całą i zostawię tą wąską tutaj obok, co jest. O. Tak to prawdopodobnie zrobię. O. Tą wytnę całą. Możliwe, że w sezonie. Zobaczymy. Na razie tak zostawiłem. I, i już, no. I tutaj też jak nowe pąki powybijają, to, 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 to też będzie można skrócić i to tu. Na razie tak, bo to szczyt, to niech się tam rozgałęzia, niech ten. Yy, I tak, i tyle z niego uciąłem. Trochę, parę gałązek zleciało, jest przyciętych. No to dobra, to teraz weźmiemy tego drugiego. Powoli, ale tutaj jest pełno młodych pąków, takich malutkich. To wszystko się pięknie będzie zagęszczać, tutaj też. To. Także tutaj wcześniej też. To się, to się jeszcze poskraca te gałązki. Na razie tak. Dobrze, okej, bierzemy drugiego. Okej, tamtego odstawiłem na razie tutaj i teraz bierzemy drugiego. Drugi jest taki, te gałęzie mu się tak w dół gną i tutaj to prawdopodobnie, wiecie, założę jednego druta. Yy, założę jednego druta na tą gałąź i, i na tą, żeby je tak, o, bo one są w pionie, żeby je tak przekrzywić, o. Żeby się tak rozchodziły, nie tak. I tyle, przekrzywię je. I tą też przekrzywię, bo też tak się po prostu tak rośnie, tak trochę przekrzywię, o. Żeby tak było. I poskracam. To tylko jednego druta założę. To zaraz, momencik. No i też go tylko poskracam i tutaj spójrzcie proszę, jak po cięciu. Trzy lata.
Teraz będzie czwarty rok ten, bo tamten trzy, krócej. Coś koło tego. To jak tu się goi, to takie wielkie, grube cięcie. Już ten kalus ładnie zachodzi. Z czasem tu się pięknie zagoi ta rana. I tutaj te rany, co były tutaj wycinane, tutaj to nie, takie był. Ale tutaj na dole, jak robiłem korzenie, to już tutaj nie ma. Już jest kora. Pięknie się pozagajało. Także może go przesadzimy. No. Mam jedną donicę do, do jednego z tych klonów, a na drugiego jeszcze nie, jeszcze nie. Nie pojawiły się fajne donice. Może coś wybiorę. Także dobrze. Dobra, okej, nieważne. Yy, będziemy przy przesadzaniu, będziemy się zastanawiać. To okej, to przy, przytnę go. Dobra, jest. I zaraz założę na niego drut, tylko tutaj też. I tutaj tak. Też poskracam tak. On nie ma za bardzo przycięć, no ale tyle jest i już. No. I takie trzeba wykonać. Tu też by pasowało założyć drut. Okej. Na razie tak. Tutaj też skrócę. Dotąd. To to też skrócę, a potem założę drut. I tak, tutaj. Tu się rozdwaja, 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 to tutaj tak. I tutaj też to skracam. Praktycznie do, do pierwszych albo do drugich skracam. Do pierwszych albo do drugich pąków. Przecznicy. Jak do drugiej, to zawsze później na przykład w sezonie, jak bardzo ta gałąź mi urośnie, to zawsze sobie mogę ją jeszcze ją, jeszcze ją trochę ukrócić. Do tej pierwszej przecznicy. Zawsze to jest dodatkowa opcja. No, o, no tak, jak się ładnie rozgałęzi. I tutaj na górze to mam tak. Yy, to tak przytnę, ale to by pasowało bardziej skrócić. Tutaj tak. Po prostu, na razie tak i zobaczymy, co z tego będzie wychodzić po prostu. Tak będę skracał, skracał, aż się będą struktury. I tutaj na górze to trzeba, to to skrócę. O, aż tak. Widzicie? To. Proszę. Tutaj jest taka gruba gałąź, ta taka, ona rośnie tak. Ja ją skrócę aż tak. I tak na razie to pozostawiam. I tak, tutaj założę drut.
Tutaj założę drut teraz na tę jedną gałązkę i to by było na tyle z tym klonem. Proszę, tak jest przycięty też. Nie ma dużych cięć, prawda? No ale tak to robię. I za parę sezonów zobaczymy, co z tego wyniknie z kołków. Tak przycinając. Dobra, momencik. Idę po drut. Dobra, jestem. Mam kawałek drutu. Pyk, pyk, pyk. On powinien być ok. Założę ten jeden. A przed sezonem, wiosną, zanim zacznie, zanim drzewko ruszy, no to wtedy zdejmę ten drut, żeby się rany nie porobiły. O. Dobra. Dobra. Zaraz wam pokażę. Dobra. Tak wygląda to drzewko przycięte. I założony jest ten jeden drut. Na razie. I zobaczymy, jak dalej będzie się w sezonie to wszystko rozwijać, prawda? Będę wam uaktualnienia robił, super. Yy, tak to wyglądało. I teraz yy, jest tak o. A było, o, na sztorc. Tak? I to, to ta gałąź też, tak jest. Na płasko się rozchodzi. Nie tak. O to mi chodziło. I tyle. I na razie tak to zostawiam. Tak to się mija, te gałązki. Tutaj oczywiście wszędzie, tak jak to klony polne, tutaj z jednego punktu, wszędzie pełno młodych pąków. Także można tutaj budować od struktury, tylko mówię, to potrwa. Także okej, to to. Dobrze, super. Odstawię go też tutaj. No to dzisiaj takie dwa klony polne. Fajnie, materiały. Z kołków od y, trzy, około trzech, może tamten cztery lata. Niecałe. Może teraz będzie czwarty. Coś takiego, no dokładnie nie pamiętam, dlatego i tak. I okej, następne drzewko weźmiemy. Momencik, zaraz wam o nim troszeczkę opowiem. Yy, tylko zobaczcie, proszę, spójrzcie. Chciałem wam też coś tutaj powiedzieć o tych gałązkach, bo ten klon polny, prawda, to on, jego można łatwo rozmnożyć z gałązek też. Także te gałązki Teraz na przykład zimą jak przycinam, prawda, to można robić takie zimowe sadzonki. To tak wam powiem w skrócie. Ja tak, takie robiłem czasem, robię takie czasem. Robiłem dla spróby. Po prostu tylko, że wkładałem wilgotny piasek albo ziemię z perlitem i z piaskiem mieszaną i chowałem do piwnicy, tam u siebie, prawda, tutaj, gdzie nie ma przymrozków. I wiosną mi się ukorzeniały niektóre takie tak drzewa. Także, ale nie wiem, czy wsadzę te gałązki, nie wiem, bo wiecie, bo to wam pokażę, bo mam w piwnicy. Z zeszłego roku, z sezonu, jak przycinałem te klony, prawda, to, to ukorzeniły mi się gałązki tych klonów polnych. Wiecie? Także pokażę wam, bo mam w piwnicy, to teraz nie będę wyciągał. Następny, przy następnej okazji są ukorzenione. Także z tych klonów będzie, będę miał, mam tam chyba kilka gałązek dobrych ukorzenionych. Także okej, rozmnożyły się. Dlatego nie wiem, czy będę te brał. No to dobra, to tak na marginesie i proszę spójrzcie, to jest jak to, jak to urosło. Tutaj zostawiłem, to jest ten głóg. Tylko nie wiem, czy to jest jednoszyjkowy, czy dwuszyjkowy, bo jeszcze nie, nie, nie kwitł u mnie i nie miał owoców. I tak, to jest to drzewko, yy, które było z akcji ratunkowej tutaj. Co drzewa Yamadori, różne Yamadori, akcja ratunkowa co była, co robili tutaj u mnie na dole ulicy, bo może ktoś nie oglądał, na dole ulicy wyrywali pełno drzew tutaj z tego pasu, na dole ulicy. I ja tam wziąłem trochę tych młodych sadzonek. To dobra, to jest ten głóg. On tak się zmienił i proszę spójrzcie, założę kamerkę na stojak. On jest ho, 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 bardzo wysoko. I ja mu to, to zostawiłem, żeby mu rosło, żeby tutaj to przejście. To przejście, żeby o, się robiło. Z grubego na tym. Tutaj to cięcie z czasem się wyczyści ładnie i to się zagoi. To już ładnie obeschło. I on był przycinany ze trzy albo z, spokojnie ze trzy razy w sezonie. Także naprawdę on był trzy razy przycinany i, tak, i takie, takie struktury się porobiły. I tutaj tak, też go przytnę teraz w stanie bezlistnym. O, tutaj utnę to. I tutaj na razie to pozostawiam, niech to ładnie to się wszystko buduje. I, i tutaj jest taka gałąź z jednego punktu, z tego samego wyrasta co i tutaj. No i dobra. I tutaj, i skrócę mu to już, bo to już jest ładnie się przejście ten i teraz mu skrócę mu mniej więcej przód, to jeszcze nie wiem, no, może tutaj być przód tego drzewka. Różnie może być. Na razie to to jest tylko, no z każdej strony może być fajnie wyglądać, tylko chodzi o to cięcie. Z tej strony nie widać będzie tego cięcia. O. Przynajmniej na razie. A z czasem po iluś tam latach to będzie można zmienić przód, bo z tej strony też będzie fajnie wyglądać. Czy tam z tej. Jak to cięcie się zagoi trochę, albo no tak, że nie będzie go tak już widać. No dobra, okej. I tutaj mam kolce. Kolec w tą stronę, w tą i tak będą pąki szły. Także Tutaj mam kolec w tą stronę, czyli gałąź tu w tą stronę będzie rosła. Czyli chcę tutaj go przytnę. O. Aż całe to długie utnę. Zostawię troszeczkę naddatku tutaj. O, i zakleję pastą. I okej. To to by było... Tutaj mu tak, tak. To to by było na tyle. To tak dodatkowo to drzewko jeszcze, bo je też wymagało przycięcie, to wyciągnąłem je. Ono stało tam właśnie, tam co roztopniło się. Roztopiło się śnieg. Także okej. To też będziecie znali od początku ten materiał. Wow, ostre ma kolce. Głóg. I to tak wygląda. Z kołka. I to wiecie, to był ten kołek taki ucięty przez bobry. Bo tutaj ja go nie przycinałem. Tylko to go bobry go ścięły. Także to tak no, <laughs> jest ciekaw, ciekawostka. I okej, no to tak to wygląda. Drzewko też od kołka samego budowane. Yy, po jednym roku, bo to było tak, po całym jednym sezonie. Już takie struktury z kołka można zbudować. Trzy razy było przycinane. Dobra, okej. To dzisiaj to. I wiecie co? Jakoś tak będę sukcesywnie, kiedy będzie fajna okazja, to będę wyciągał, bo nie będzie aż tak dużo drzew do przycięcia, wiecie? Tych, yy, powiem wam tak, tych liściastych, jak na przykład w zeszłym roku, bo niektóre te, co w zeszłym roku tak, takie mocne cięcia prowadziłem i, i tak latem, te letnie cięcia, to nie ma aż tak dużo do przycięcia. Nie ma aż tak dużo. Także to to tak, to, to te trzy drzewka i tutaj mam, wiecie, nie, nie pokazywałem wam, też mam takie drzewko, to przytnę je od razu. To jest sadzonka yy, dwuletnia, czy jakoś coś takiego, może, może trzy lata, nie pamiętam, może no coś koło tego. Yy, rozmnożona z gałązki, to jest pigwowiec japoński. Jeszcze mi nie kwitł, bo to jest z gałązeczki takiej prostej roz, wsadzone i tak sobie trzy, trzy lata, czy tam dwa lata sobie rósł sobie z brzegu tutaj na podwórku, bo mam takich trochę różnych materiałów, które tylko po prostu sobie rosną, podlewam je i, i nawożę i, i sobie dojrzewają, no, aż do kształtowania. I tak, nie pokazywałem wam go, pigwowiec japoński. Jego też trochę, trochę go przytnę. Tylko powiem wam taką y, krótką o nim informację, bo to jest, pokażę wam proszę. Przejdziemy się tutaj. Spójrzcie. Tam mam pigwowca japońskiego. Na podwórku rośnie mi już dobrych kilka dobrych lat. Mo, może nawet siedem lat, no. No nie wiem, no długo. I on już pięknie kwitnie i w tym roku on będzie do wykopania. W sensie, że po prostu mam się go pozbyć. Także ja go zabiorę sobie go na bonsai. Nagram wam filmik wiosną, bo wiosną będę go wykopywał jako Yamadori. Bo mam się stąd go pozbyć, bo tutaj będą zasiane warzywa, mają być zasiane. Także ja sobie go po- powiedziałem, że sobie go wezmę. I wezmę sobie go na, na bonsai, tego pigwowca. On już tutaj sobie trochę rośnie. Tam bardzo się tutaj, widzicie jaka to jest roślina z tych kłączy podziemnych, to wszystko wytnę i tak już ma gruby pień tutaj. Także super. Pięknie wygląda, ma takie, malu-, takie owoce ma. I pięknie kwitnie na czerwono, przepięknie to wygląda. Także materiał na bonsai będzie super. I z niego, bo co roku go przycinam, już od kilku lat. I z niego, z takiej gałązki właśnie tamtego rozmnożyłem. Także to tamten jest z tego rozmnożony. Też się łatwo rozmnażają, ukorzeniają te, te pigwowce. No to dobrze, to okej. No to możemy przejść. Yy, I przytnę go też jeszcze dzisiaj. Okej. I tak. No to wezmę tak w rękę przycinanie. I tak. Yy, nie mam za bardzo na razie jak go. Po prostu on jest taki troszeczkę przechylony i prosty. Także ja za bardzo go nie przycinałem. Czasami tutaj, tak jak widzicie, w sezonie go trochę skra- skracałem i, i tyle. Tak jak tutaj o, było przycinana gałązka, widać. No to, ale żeby jakieś tam, na razie no to i tak. I ja chcę jego y, przyciąć, tylko tak, widzicie tutaj o, ta gałąź tak fajnie pod ukosem wyrasta i ona jest o, pyk, pyk, tutaj. Ja to poprowadzę jako szczyt. Czyli utnę to całe, to co w bok rośnie, o tu, jak widać, widzicie tu, tak to zrobię. Zaraz to zasmaruję pastą, fajnie ukośne cięcie i to będzie szczyt. On jest taki, yy, tu, pyk, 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 fajnie będzie przegięty w tamtą stronę, tu już ma gałąź boczną. No i tak na razie, no, wiadomo, wszystko wstępnie. A tu, no to tak, tą gałąź przycinam na górze, żeby była krótsza. O, tam też. Te na dole zostawiam, niech sobie rosną na razie, dłuższe. I tutaj też przytnę. Na razie tak to skrócę. I takie coś. Dużo nie ma przycięć, ale będziecie znowu znali od początku materiał, bo jeszcze wam go nie pokazywałem. Trzy lata sobie rośnie. No i tak, ukorzeniony gałązka z tamtej. Nie wiem, może ta gałązka była o wiele cieńsza, może taka jak ta, to już trochę zgrubiała przez trzy lata.
I super, ciekawe kiedy zacznie kwitnąć. No takie drzewko, no. Zobaczymy. Tak to wygląda. Pigwowiec japoński. I to będzie jeden pigwowiec ukorzeniony przeze mnie z gałązki i tamtego będę miał drugiego. To wiosną zrobimy wykopywanie Yamadori, nagram wam. Podzielę się z wami frajdą. To dobrze, to tyle. To ten pigwowiec dzisiaj się chciałem podzielić, przycinanie i klony polne i ten głóg. Od kołków prowadzone. Także dziękuję za towarzyszenie. Bądźcie błogosławione i błogosławieni, Tomcio. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.